Siema widzowie w kolejnym filmie. Jeśli, jeśli chcielibyście dostać Robuxy, bo mam ich trochę tutaj dużo, co nie? Dostanę ich i tak więcej. Więc jeśli ktoś z was chciał być, napiszcie pod komentarzem swój nick, a wam dam ileś tam Robuxów. Więc, więc dobra. Dziś gramy Crash Town Game Thing. Grałem już w to, fajna to jest gra. Nie tak źle. Dobra. Dobra, jest. Muszę włączyć tutaj. Okej. Jest dźwięk? Chyba jest. Weźmy auto se. Jedziemy. To jest akurat fajna gra. E, próbowałem ją już i fajnie. O! O! Jezus Maria. A to się już nie może ruszyć. Co zostało? Dopiero zacząłeś, a ty już nie możesz się ruszyć, bo już normalnie walnąłeś gdzieś. Wow, ale jak to zrobiłem, fajne. Jak ja to zrobiłem w ogóle? Dobra, musimy wrócić. Ty, mam pomysł. Dawaj samolotem. Dobra, musimy tak dać, bo nam, no widzisz, trochę tak źle pokazuje. Więc dobra. Jezus, znowu muszę tak. I dawaj, leć. Lecę. O! O, patrz. Tam jak taka mina jakby była. O, tutaj wygląda tak fajne to. No, powinienem startować, ale jakoś tu wystartowałem. Pa tego. Pa, pa jak się wywali. O!
O! Pa, pa. Przeżyłem! <laughs> Dobra, to było bliskie. O! O! O, czekaj, co to za lina? <laughs> Chyba to. A jak chcesz za sto pięćdziesiąt pięć taki skin fajny zrobiłem se. Jest to Spider-Man. Głowa też kosztowała. Możecie w ogóle zobaczyć na mój profil. Dużo osób mnie dodaje. Ja już niby, że nie gram w tą grę za długo, ale osoby uwielbiają mój awatar. No i znowu muszę wyjść. No, dawaj. I co teraz nie mogę kliknąć? Czy mnie z serwera wyrzuciło? Nie, trzeba rozpocząć jeszcze raz. Nie, o tak. Dobra. Teraz powinno być dobrze. Nie, serwer, serwer się zaciął. Musimy jeszcze raz. Dobra. Wchodzimy jeszcze raz. Dobra, działa. Wy chyba słyszycie? Tak myślę. Tak. Słychać, bo już to testowałem, czy słychać. I słychać. Dobra. Opa, tu. Wybijemy się na tej górce. Tylko tutaj nie ma takiej dużej górki. Dobra. Fajna górka to była w sumie. Nie była taka mała. Czekaj, bo ja z... No, bo za wolny jestem. Nie wiem czemu. Bo tu. O, Alwana. O! Daj tutaj w gaz. Uhuhu! Pa! Pali się! Ale dobre to. Oj, kolejny trafiłem. Przypadkowo. Ojej, oj.
Sorry, nie trafiłem, no. A, a. Pali się. A kurde. A to mi się pali. A, spokojnie. Przepraszam. Sorry. Spokojnie. Spokojnie. No i policja mnie goni. Fajnie. O, o, o. Nie, nie wal. O, dobra. Żyjemy. Uuu! <laughs> To jest dobre. Sorry, jak byłem za głośny, ale się nie spodziewałem. Ty, bo mojego auto jak... No już wygasło. No. No i tak skończyło się. No i co, jedziesz? O, poszedł. Widzisz? Nie musiałem nic robić. Fajnie. Nie działa? Czy nie? Znowu zepsute auto. Albo serwer. Dawaj, proszę. Tak. Zepsuty serwer. Czyli musimy zagrać w coś innego. Nie wiem czemu. Jakoś, jakoś tutaj mi nie działa coś. Dobra, w co by zagrać? Dziś nie będziemy grać w Dusty Trip. Jutro będziemy grać w Dusty Trip. I zagramy sobie w Gef.
To jest kolejny, to jest part dwa. Dobra, mamy jedzenie od razu. Tylko jak nie widzieliście poprzedniego, to zobaczcie, będziecie wszystko wiedzieć, o co chodzi. Nauczycie się na moim filmie. Czekajcie, muszę zmienić. Dobra. Jakoś nie widzę, czy więcej damage daje to. Dobra. Nie wiem, gdzie idę, ale mam nadzieję, że mi się uda. Gdzie ja mam iść? O, jest limit sprinta. O Jezus. A ja nie wiem, gdzie, gdzie idę w sumie. Eee, teraz widzę. O nie, wydaje mi się. No nie. O! Weź, nie strasz. Ile? Ile? Czemu ich tak dużo było? Panie. Bez przesady. Mam money. <laughs> Co to jest? Czemu tu się nie da wejść? Pana ten dom. Mogę tu zostać, ale ja tu potrzebuję zrobić coś. Dobra, robi się dzień. To jest perfekt. Budujemy dom dalej. Mamy lampę. Jest. Jej. Nie musimy z nią chodzić, możemy po... położyć. Tylko gdzie mój crowbar? A no tak, bo zginąłem. To ja podziękuję, podziękuję. Ja idę sobie. Szukamy nowego domu. Musi być to jakiś fajny dom z jakimiś broniami. Tak myślę. Pięć złotych. Ojej, co da? Daj mi to.
Ej, odejdź. Odejdź, odejdź. A. Nie zdążysz, nie zdążysz. Aha. A to. Aha, widzisz? Zresztą możesz zostać no Jeffem. Wiesz? To jest fajne. Ale w tym filmie nic nie kupujemy. Pay to win. Nie będziemy tego używać. Jezu. To dużo ich tu. Co to jest? Młotek. Zbagowania broni. A! Rusz! Rusz! Rusz, rusz, rusz! A! A! Rusz, rusz! To by było fajny film. Zostawcie lajka i suba. Pa, pa.